Witajcie w dzisiejszym miku. Yy, I już druga część yy, fasolek wszystkich smaków. Yy, tak. Yy, dokończę to i postanowiłam, dlatego że nie są jakieś bardzo ohydne, nie będę wypluwać, ale zjem wszystkie. Tak, yy, no to zaczynajmy. Yy, najpierw będę jadła i nie będę się patrzeć. Dobrze. Wy macie tutaj, o. Nie zasłoni to. Dobra. Ale tak. Taki jakby jasny, jakby karmel. Mm. Kola? Niedobre. Chyba kola. Nie, bo tak nie smakuje, ale wy... on ma taki wygląd. Ma taki kolor jak kola. Prawie. Mm, różowy. Dobre. Naprawdę dobre. Bubblegum, czy coś takiego. Albo jeszcze candy floss. Mm, ale dobra. Różowy jest naprawdę dobry. Nie wiem, czy to był ciemny, czy jasny. Ale dobre. Nie, może to wezmę, bo mi zasłania cały kadr. Mm, może teraz pomarańczowy. Albo jakieś passion fruit, czyli pasja owoców. Mm, albo Hawaiian pineapple. Czy coś takiego. Nie znam się za bardzo na angielskim. Um, dlatego też no, yy, nie będę niektórych nazw mówić. Ciemnozielony. Gdzie mam jeszcze tamte żelki?
Watermelon, arbuz chyba. Mhm. Arbuz, ale nie dobre. Ja przypomnę z arbuzami. Więc tak. Yy, dalsze. Biorę to. Yy, fresh wanilię biorę. Nie pamiętam, ale już jadłam ten. Yy, nie pamiętam. To było no wczoraj wrzuciłam, ale jadłam cztery dni temu. No, więc już nie pamiętam. Ale wiem. Jakby mleko. Jakby takie mleko. Albo to mi się myli, bo miesza mi się z innymi, albo to jest mleko. Może teraz taki. Jakby ciemny czerwień, granatowy. Granatowy nie. Jakiś ciemny czerwień. Wild cherry. Tak. To znaczy wild cherry. Coś tam z czereśniami. Mm. A nie dobre. Osobiście też nie lubię wiśni. Ciemno niebieski. Blueberry pie. Mm. Chyba niebieska jagoda pie. Cokolwiek to znaczy. Mm. Takie sobie. Jeżeli mam być szczera. No niezbyt. Jasny żółty.
Albo pinicola, albo sort lemon, czyli coś tam z cytryną. To chyba była pinicola. Niedobre. Coś może przyjemniejszego, może spróbujemy pomarańczowy. Jadłem? Chyba jadłem. Passion fruity, passion... Passion owoce chyba. Pasja owoców. Niektóre mają bardzo podobne kolory, dlatego nie rozróżniam. Na przykład taki jeden mały odcień. Jeden... Naprawdę się różnią małym odcieniem. Czasami. Po prostu nie mogę rozróżniać niektórych. Mm. Taki jakby żółty z brązowymi kropkami. Karmelowy popcorn. To jest takie dziwne. Wiecie, jak zmieścić taki popcorn karmelowy w jednym cukierku? To najlepsze w tym yy, nie ma yy, żadnych barwników. Ojej. Się boję, co tam wzięli. Nafaszerowali. Oh my god. Mm, zielony z czarną kropką. Marshmallow. Nie wiem, co to znaczy. Mm. Albo jeszcze kiwi. Jakieś tam. Ale niedobre. Bo to ma z harmolizi. Czy jakoś tam. Gdzie? O to.
No i to tak wygląda, wszystkie to są smaki. Oczywiście ich jest więcej niż tylko te smaki. Wziąłem dużą paczkę. No jeszcze nam zostało tyle. Jakieś z dwie małe garstki. Dobra. Nie. No nie. Dobra, wzięłam, muszę to zjeść. Czarny. Ja wiem, co to jest. Już wcześniej to jadłam, pamiętam. Licorice. Ja pamiętałam, jak to się jeszcze nazywa przed filmikiem. Teraz zapomniałam. Tu mam jeszcze lekki katar, więc się trochę smarczę. No, ale nie aż tak duży. Fu. Szczęście to jest ostatni czarny. Już więcej się nie muszę męczyć. Eee, czerwony z czarnymi kropkami. Cranberry and apple. Cranberry i jabłko. Cokolwiek znaczy cranberry. Prawda, niedobre, chociaż jest jabłko w tym. A ja lubię jabłko, ale niedobre. Wezmę sobie jasny zielony z pomarańczowymi kropkami. Tak.
Marcysiu, chcesz to?
Mm. Southside kiwi, czyli coś tam z kiwi. Niedobre. Oczywiście nie wypluwam, nie?
Szczególnie, że tu nie ma aż tak niedobrych smaków jak y, żygi, gluty i skunks. No ale są też czasem niedobre, jak popcorn, karmelowy, mm, licorice, czyli coś tam, już nie pamiętam. W ogóle dużo jest niedobrych, chociaż można się wydawać, że są dobre, ale są niedobre. Mm. Biały z czarnymi kropeczkami. To jest fresh wanilia. Biała. Nie wiem, co do końca znaczy. Jakieś um, Calibrand Contour, czy coś takiego. No. Mm. Może teraz y, ciemny zieleń z białymi kropkami. Czy kropką. Granny Smith Apple. Dzikie jabłko. Nie, dobra. Mm. Czerwona z takimi ziem, jakby zielonymi, ciemnymi kropkami. Czyli znów kropą. Wiem, um, nie mam za bardzo H D tych y, moich filmików, bo nie mam zbyt dobrej kamery. A już niedługo dostanę. Mm. Co ja mam? A, Candy and Apple. Candy i jabłko. Niedobre. W ogóle jabłko jest tutaj niedobre. Nie. Jest zielone.
Lemon and lime. Y, cytryna y, i jakiś lime. Pomarańczowy dla odmiany. Całe pomarańczowy. Passion frutti. Having apple. Pineapple. Może nie będę się patrzeć na smaki, tylko od razu będę jadła. Powiem wam, co mi przypominają. Czekajcie. Yy, dobrze, sorki. Muszę umieścić kamerę. Dobra. Tutaj. Dobra. Mm. To mam siedem minut, więc nie wiem. No. I angielska e, wiśnia. Jasny żółty. No dobra. Jak coś spleśniałego. Ciemnozielony z białymi kropkami. Chyba zrobię z tego serię. No bo mi już nie wystarczy minut do nagrywania. Bo za niedługo mi się kończy czas. No więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a jeżeli się nie spodobało, łapki w dół, tutaj kciuki w dół. No i ten, trzymajcie się. Cześć.